Na Szlaku Smaku, dzień dobry, witam z Trzęsacza. Za moimi plecami Villa Hoff, czyli obiekt, który oferuje bardzo wiele, bo i komfortowe pokoje, i basen, ale też to, co najbardziej mnie interesuje, jest tam restauracja mocno powiązana z łososiem jurajskim. Cóż to za łosoś? Za chwilę się przekonamy. Zapraszam do środka, zapraszam do kuchni. No jesteśmy w miejscu, do którego tak normalnie zajrzeć nie można. Kuchnia Villi Hoff i Jacek, który nią dowodzi. Serdecznie witam, dzień dobry.
Witam, witam.
I w naszym towarzystwie jeszcze łosoś jurajski, na którym tutaj mocno pracujesz i budujesz menu.
Dzień dobry.
To powiedziałbym kolor taki niemarketowy, jakiś taki trochę bledszy, bo...
Kolor naturalny, przede wszystkim naturalny. Widać po jakości i sprężystości mięsa i po smaku.
Jesteśmy nad morzem, jesteśmy w Trzęsaczu. Ten łosoś z Bałtyku, który tutaj szumi parę metrów stąd, nie pochodzi, ale pochodzi z Janowa, który też jest obok Trzęsacza. Tam jest hodowla łososia jurajskiego, wyjątkowa hodowla.
Dokładnie. No tak, naturalna i przede wszystkim wody termalne i jakość, i jakość.
I jakość, która dzięki temu w tym łososiu jest. Oczywiście to nie będzie sam łosoś, którego będziemy pokazywać. Jacek ma na niego super plan. Jak to będzie wyglądało i co z tym łososiem zrobimy, to za chwilę Jacek pokaże, czyli co? Szef do kuchni.
Dokładnie.
Zapraszam. I Villa Hoff, miejsce, w którym mogą Państwo już bez żadnych koneksji i znajomości usiąść, zarezerwować stolik i zjeść dania przygotowane z łososia. Myślałem, że będziemy próbowali tylko tego łososia, którego przygotowałeś w piecu, wcześniej na patelni, ale zaproponowałeś jeszcze coś, bo ten łosoś jurajski naprawdę daje sporą możliwość kreacji dań.
Przystawkę.
Co to jest?
Przystawka. Jest to łosoś gravlax, czyli marynowany 24 godziny w soli, brązowym cukrze, w soku z grejpfruta i whisky.
Czyli? I za chwilę tego spróbujemy.
I dużą ilością kopru.
Tak, i za chwilę tego spróbujemy. Tutaj natomiast chciałbym pokazać to danie, które widzieliście, jak było przygotowywane. Spory, naprawdę spory kawałek łososia, warzywa i bardzo ciekawe, długo się zastanawialiśmy nawet z naszą ekipą, co to takiego może być. Pokażę do góry, a Ty powiesz i wyjaśnisz nam, cóż to takiego jest. Dekoracyjnie wygląda cudownie, zaraz spróbujemy, jak smakuje.
Jest to nasza polska rzodkiewka zrobiona w sous vide.
I ma taki kolor i naprawdę dobry smak.
Okej. Ładny kawałek łososia i warzywa i cieszę się, że nie ma tutaj jakiegoś takiego ciężkiego dodatku typu frytki, typu pieczone ziemniaki, bo chyba by to nie do końca pasowało.
Pasuje do tego łososia.
Ryby jest sporo, więc ta porcja jest solidna.
Dokładnie.
Te dania są w karcie, to nie są dania, które stworzyłeś dzisiaj, bo wiedziałeś, że przyjedziemy, tylko te dania można zamówić przychodząc do Ciebie do Villi Hoff.
Tak, dokładnie. A la carte.
No to drodzy Państwo, pozostaje Państwu przyjść, powiedzieć, że znacie Jacka i poprosić o taką przystawkę i takie danie główne bazujące na łososiu jurajskim, rybie, która sama w sobie genialnie smakuje, o czym za chwilę się przekonam. Jacek, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Również dziękuję, miło mi było.
Zapraszamy do Villi Hoff. I tak oto kończymy naszą wizytę w bardzo smacznym miejscu, którym dowodzi w kuchni Jacek, a króluje tutaj łosoś jurajski. To bardzo blisko ruin kościółka w Trzęsaczu, które na pewno odwiedzicie, będąc w tym miejscu, więc zajrzyjcie także tutaj do Villi Hoff. Serdecznie zapraszam. Polecam, warto.